Tajna policja czeska, która tu penetrowała teren, wszystkie kopalnie.
Aha, aha.
Ja miałem od dyrektorów wtedy, dyrektorów, którzy przecież byli zupełnie po drugiej stronie bariery, wiadomości, że Czesi żądają od nich gotowych list, kogo należy aresztować.
Mhm. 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 Mhm.
Poza tym Stasi, także Stasi, to znowu
Niemiecka.
enerdowska tajna policja, także mocno tu wchodziła, nie mówiąc o Rosjanach.
Tak. Mhm.
Tu nawet w Katowicach był takie forum partyjne powstało, które przygotowywało Żabińskiego do przewrotu.
Aha.
Żabiński miał zastąpić Jaruzelskiego.
Tak wysoko mierzono?
Tak, Żabiński tak przychodził, tak.
Tak, miał Jaruzelskiego i Żabiński miał poprosić Rosjan, żeby tu wkroczyli. Żabiński przez 3 miesiące był w Związku Radzieckim, obwozili go tam, karmili, pokazywali te okna wystawowe ich i przygotowywali go do tej funkcji.
A. Mhm.
Właściwie takie są 3 wersje, z którymi należy się liczyć. To jest wersja, którą podaje kardynał Dziwisz.
Tak.
Mnie chodzi o 80 rok i o podpisanie umów społecznych. Dlaczego władza to zrobiła? Dlaczego? W środku komunizmu i oni poszli na to, że podpisywali wszystko.
Aha. Aha.
Wystrajkowaliście już 2 tygodnie.
Mhm.
Śląsk milczał.
Mhm.
Było wrzenie, ale czynnie nie przyłączył się, górnicy nie przyłączyli się do strajku.
Mhm. Mhm. Mhm.
I Dziwisz mówi, że przyszedł telefon z Moskwy, kończcie ten strajk. I to był powód, że władza podpisywała.
Mhm.
Wałęsa podaje coś innego, że biuro polityczne się zebrało i miało zadecydować siłą wziąć te stocznie, a więc czołgi, rozjechać to wszystko, czy rozmawiać.
Mhm.
No i że byli ludzie jednak tacy wśród komunistów, żeby rozmawiać z robotnikami i że dlatego podpisano, przystąpiono do rozmów.
Mhm.
<clears throat> Ja mam wersję zupełnie inną i tu ja mogę przysięgnąć na to.
Tak. Mhm.
Kiedy do mnie, jak zastrajkowały kopalnie, stanęły, wy nic nie wiedzieliście, że Śląsk stoi, że kopalnie nie pracują.
Tak. Tak. Nie wiedzieliśmy.
Nic nie wiedzieliście. I teraz tak, do mnie przylatuje politruk z województwa No a wiadomo, tu było gniazdo tego komunizmu, przecież Katowice.
Tak, tak.
Pan Gorczyca i on niemal, on by nawet uklęknął na kolana w tym momencie, jak on mnie błagał, jak on mnie prosił, mówi, pan ksiądz do mnie mówił, księże, 48 kopalń, ja nie miałem pojęcia o tym, jest w strajku.
Mhm.
Myśmy myśleli, że Jastrzębie tylko strajkuje.
Aha, a to wszystkie kopalnie.
A on mówi, 48 kopalń jest w strajku.
Kopalń. A strajkowały wtedy?
Tak.
Tak, strajkowały.
I on mówi, niech sobie ksiądz wyobrazi. Cała gospodarka jest oparta Polski o węgiel.
Tak.
Elektrownie mają tylko na 3 dni zapasu węgla. Jeżeli wszystkie kopalnie staną, to jest kompletny paraliż gospodarczy.
Mhm.
I nie tylko gospodarki polskiej. My wszystko podpiszemy. Od rana jest komisja rządowa i górnicy nie chcą z nią rozmawiać.
Mhm.
Niech ksiądz na nich wpłynie.
Mhm.
Ksiądz wie jak, czy przez matki, czy przez dzieci. Ksiądz wie, jak to zrobić. Ja błagam, żeby ksiądz to zrobił. My wszystko podpiszemy.
Tak.
I wtedy podpisali z wami, w ten sam dzień podpisali i zaczęły się rozmowy górników tu z komisją rządową.
Mhm. Rządową.
Wszystko szło bardzo szybko, bo górnicy oparli się na waszych postulatach, dodali jeszcze swoje i tylko o soboty chodziło.
Mhm. Tak. Swoje, tak?
Soboty to była przerwa na 3 godziny.
Mhm.
Nie chcieli się zgodzić. Kopeć był wtedy premier tu u nas, przewodniczący.
Mhm, mhm. Mhm.
Ciągle latał do telefonu, rozmawiał z Warszawą. No wreszcie te soboty przeszły. Górnicy do mnie przyszli, oni się bali, dlaczego nie chcieli rozmawiać. Bo pani wie, że tu górnicy nie mieli żadnego zaplecza intelektualnego.
Mhm.
Górnikom został tylko ten kościół. I właściwie tylko ten kościół.
Jedyne oparcie dla górników.
I właściwie, tu będę brzydki i powiem, i moja osoba. Dlaczego moja osoba? Bo ja miałem księży bardzo młodych. Ja sam miałem więcej kapłaństwa niż pozostali księża razem.
Mhm.
I ja tych księży po prostu nie chciałem narażać.
Mhm.
Bo wiem, co to znaczyło. Gdyby ten reżim trwał, to oni są spaleni na zawsze.
Tak.
Na zawsze są spaleni.
Mhm.
Nie chciałem ich narażać, więc właściwie, a ja mam tylko wykształcenie teologiczne, nie mam innego wykształcenia.
Tak. Tak. Nie ma politycznego, tak.
I no więc, i oni do mnie przyszli i mówią, księże, co innego jest zwołać strajk, ale my teraz mamy siadać do stołu i rozmawiać z profesorami Uniwersytetu, Politechniki, z ministrami.
Tak.
Więc ja musiałem nimi potrząsnąć i mówię, chłopy, wy musicie mówić po górniczemu.
Tak.
Niech was Pan Bóg broni przed jakimś tam Piękną mową, żebyście chcieli być złotoustymi. Mówcie prosto, tak jak dotąd. Wy macie argumenty, wy znacie życie.
Tak.
Oni wam będą mówić z ramienia i po linii. To, co czytacie w gazetach, to wy od nich usłyszycie. Wy macie argumenty, mówcie prosto, tak jak potraficie. I myślę, że to jest najprawdziwsza wersja tego, że oni tak podpisali potem szybko u was, 2 tygodnie nic, a potem dajcie, wszystko podpisujemy i podpisywali u nas poza tymi sobotami.
Mhm. Mhm. Mhm.
A teraz dlaczego soboty?
Mhm.
Górnicy, trzeba to też podkreślać, że oni nie walczyli tylko o swoje, ale myśleli o wszystkich robotnikach. Górnikom chodziło o to, żeby wszyscy górnicy mieli wolną sobotę.
Tak.
Wiadomo, że na kopalniach są prace przygotowawcze, prawda?
Mhm.
Te roboty trzeba przygotować. I duża część załogi, jeżeli będzie tylko niedziela wolna, no to musi w niedzielę przyjść, żeby przygotować front robót na cały tydzień, nie?
Tak. Dla załogi.
Więc to jest dlatego chcieli mieć, ta wolna sobota miała być zabezpieczeniem niedzieli, że wszyscy górnicy mają wolną niedzielę.
Mhm.
Jak była sprawa Okrągłego Stołu, to nie wiem, czy pani wie, że Wałęsa posłał tutaj do nas Bugaja,
Nie, czy ma być tak teraz? Czy ma być tak pana Michała? Nie, w czwartek.
Tak. Grzyba.
żeby Śląsk zrezygnował. Tu trwały jeszcze strajki w 88 roku.
Aha. Tak, tak.
I wtedy Bugaj przyleciał, żeby Śląsk zrezygnował w ogóle ze swoich kandydatów do Okrągłego Stołu, że Wałęsa będzie reprezentował cały Śląsk, wszystkich górników.
Swoich żądań. Bugaj to mówił?
Tak, Bugaj z takim przyszedł, tak.
Bugaj z takim żądaniem przyszedł?
To znaczy, bo ja Ryśka Bugaja w 88 nie pamiętam, aczkolwiek no też nie ze wszystkimi się zetknąłem, ale z takim poleceniem od Wałęsy przyjechał Bogdan Lis.
Nie, ale u mnie był nie Lis, tylko
Bugaj.
To jest ważne.
Bugaj.
To jest ważne.
Mhm.
Ja wiem, kto był u mnie. Był Bugaj,
Bugaj Ryszard, tak.
Ryszard.
Ryszard Bugaj, roztrzęsiony. Myśmy w 88 roku mieli własnych doradców, bo kiedy w 80 roku nawet kluby inteligencji katolickiej odmówiły pomocy górnikom, tej intelektualnej, przecież te postulaty, które górnicy wysuwali tak sercem, jak pani powiedziała, trzeba jednak było przetłumaczyć na język prawa i ekonomii.
Tak, tak.
I nie miały tego kto robić.
Mhm.
Więc tu był Klub Inteligencji Katolickiej, mieliśmy tu filię przy mojej parafii i tu sobie przygotowaliśmy kadrę, bo wierzyliśmy, że Solidarność zmartwychwstanie, jest powalona, jest siłą zmiażdżona, ale że ona się odrodzi, że ona powróci do życia i przygotowywaliśmy sobie swoich ludzi.
Tak. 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 Odradza się, tak.
Myśmy takich ludzi mieli. I w 88 roku, to co pan mówi, to Lis Wałęsa posłał, ale nie do nas na probostwo,
Mhm.
Nie, nie.
tylko na kopalnię. I tu był, na kopalni był Lis Szczepański. Myśmy mieli tu swoich doradców.
Tak.
I tych doradców nie przyjęli na kopalni.
Mhm.
I dlatego oni tu zostali, tu byli.
Mhm.
Właściwie tu ich umieściłem, ale tu okna nisko, bali się, uciekli stąd. Chociaż ich było 6, no to nasze pokoje, ponieważ to były jeszcze wakacje trwały, no to nasze księżowskie pokoje dałem tym doradcom, a ja spałem pod schodami, pod stołem na korytarzu, przykryty gazetą.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
A oni zajęli nasze mieszkanie.
Mhm.
Tak to wyglądało. I wtedy przyleciał Bóg. Więc szok był dla tych doradców.
Mhm.
Ja wyskoczyłem na Bugaja i mówię, co Wałęsa sobie myśli, czy Wałęsa był chociaż na kopalni Wieliczka, czy zna chociaż Wieliczkę?
Mhm.
Jak może reprezentować cały Śląsk Wałęsa, który nie ma pojęcia o problemach Śląska?
Tak. Tak.
Spróbujmy scharakteryzować sylwetki bohaterów tamtych czasów. Jak pytałem pana, a tu chodzi o Grubę.
Aha.
Grube. To był generał i komendant milicji tu na Śląsku, a potem w Krakowie.
Milicji, tak, tak, znany jest, znany.
To kilka osób powiedziało, że pan to jest człowiek, który wykona każdy rozkaz.
Mhm.
I teraz Gruba odpowiada, bzdura. Wielu rozkazów nie wykonałem. Każdy rozkaz może wykonać tylko człowiek, który nie myśli.
O, myślę.
A ja należę do myślących.
Mhm.
Zresztą, jaki rozkaz? To, co było w przepisach stanu wojennego, to niekoniecznie groziło zamknięciem. Ja wiele rzeczy i spraw tonowałem. Szkoda, że biskup Bednorz nie żyje. Długie godziny rozmawialiśmy, a to, że na Śląsku później było w miarę spokojnie, to zasługa Bednorza i po części moja.
Mhm.
Była taka sprawa. Chodziło o zamknięcie księdza Czarneckiego z Jastrzębia. Przywieziono i położono mi na stół rozkaz podpisany przez któregoś z wiceministrów. To był tak zwany plan realizacji. Wcześniej nie powiedzieli, że coś takiego jest. Wtedy się postawiłem. Zadzwoniłem do Kiszczaka. Powiedziałem, że jeżeli to przeprowadzą, to ja składam rezygnację. Koniec.
Kiszczak był rozsądnym człowiekiem. Zapytał, kto to zatwierdził. Kiedy? Powiedziałem, kto? Odpowiedział, tego nie róbcie. Zadzwoniłem do Bednorza, powiedziałem, co się szykuje i poprosiłem, aby Czarneckiego wziął w garść, bo może się stać coś bez mojej wiedzy. Biskup oddzwonił następnego dnia: panie komendancie, niech pan spokojnie śpi. Usłyszałem. Same kłamstwa.
Tak. No pewnie.
Same kłamstwa, bo prawda była taka, że Kiszczak zawołał biskupa Bednorza do siebie, pokazał mu nakaz aresztowania mnie,
Tak.
rewizja na probostwie i proces pokazowy.
Mm.
Proces pokazowy. Tylko daty nie było. I podpis Gruba.
No proszę.
Tylko nie było daty.
Ale on żyje jeszcze, Gruba?
Nie, nie żyje.
Nie.
I biskup przyjechał do mnie i mówi, 5 dni mi dali, żebym poinformował księdza. Ksiądz ma 5 dni. Albo rewizja, zamknięcie, proces, albo ksiądz opuści Polskę.
Do tego stopnia?
Tak. No i biskup mówi, musisz sam zadecydować, bo wiesz, do czego oni są zdolni. No to ja mówię do biskupa, ja nie potrzebuję 5 dni, ja nie potrzebuję 5 minut, bo ja już odpowiadam. Nigdzie nie pojadę, Polski nie opuszczę.
Nie wierzę.
Ja mam jedną ojczyznę, dla mnie Polska jest matką i ja macochy nie będę szukał.
Bardzo ładnie. Bardzo
A mogę księdza biskupa zapewnić, że nie skompromitowałem ani siebie, ani Kościoła, ani Pana Boga, ani religii. A że nie należę. Pasterzy, którzy uciekają jak wilki, atakują owce, no to za to, no to poniosę konsekwencje, to trudno.
owce.
Nie? Trzymam się Ewangelii i według tego postępuję. Nigdzie nie wyjeżdżam. Czekałem, że coś się stanie.
No tak, bo przecież to, co oni zamierzają, to zawsze realizują.
Byłem pewny. Ale nic, obeszło się, tylko 8,5 godziny mnie przesłuchiwano w Katowicach.
Ale obeszło się. Mm.
8,5 godziny.
I o co? A o co zamordowali księdza jeszcze wcześniej, w 76 roku Romana Kotlarza? Tylko dlatego, że pobłogosławił strajkującym.
No ja też byłem na liście. Ja też byłem na liście.
Też no proszę.
Tak, tak.
Ksiądz Małkowski był też na liście.
Do likwidacji.
A wielu jeszcze niewyjaśnionych jest, proszę księdza, śmierci.
A tu było, tu była Solidarność jakiś czas.
Mimo tej
Tu mam jeszcze, proszę bardzo.
Pierwsza siedziba MKR-u po strajkach.
Jeśli wierzy, to tu jest
Aha, już wyblakła.
Solidarność.